Cześć kochani, jest piątek!
Siemanko.
W końcu! Tak się bardzo cieszę, że już weekend za chwilę, że w zasadzie jeszcze kilka godzin nas tylko dzieli, że będziemy mogli troszeczkę odpocząć. Jutro przywożą nam kuchnię, więc naprawdę strasznie się cieszę. A tymczasem, borym lasem, idziemy teraz do Piotra tatuatora. Piotrek, ale cię przyłapam, co robiłeś?
To nie nos.
<laughs> Który będzie poprawiał mój tatuaż na nadgarstku, ponieważ uważam, że jest trochę niedoskonały. O. No i już Piotra tatuator go widział i dzisiaj zobaczymy, co wymyślił, jak go właśnie poprawić, jak go upiększyć, urozmaicić. A później będę pracować w jakiejś kawiarni, wziąłem sobie kompa, jest piękna pogoda, mam ochotę gdzieś usiąść pod jakimś parasolem, zamówić sobie kawkę i tak właśnie popracować. Po co się kisić w domu, trzeba naprawdę korzystać, bo tych ciepłych dni jest tak mało w naszym klimacie. Niestety. Widzimy się za chwilę.
Cała zima była.
Nie, nie było.
Była.
Nie. Widzimy się za chwilę. Na kozetce. Tak sobie tu stoję obok lameli na drzwi i właśnie sobie uświadomiłam, że tak bardzo oddałam się mojej pracy, że zapomniałam dla was nagrać fragmentu vloga. Trudno. Nie cofniemy czasu, w każdym razie my znowu jesteśmy w Castoramie. Tutaj jest moja nowa jaskółeczka. Wieczorem zdejmę folię i pozwolę skórze oddychać, więc tak to wygląda.
Dzięki.
I będę się smarować alantanem.
Niczym się nie smarować.
Dlaczego?
Się nie smaruję.
Piotrek mówi, że mam się nie smarować, a tatuator mówił, że mam się smarować i kogo mam się słuchać? Wiadomo, że Piotrka. W każdym razie dziewczyny już tu szalają, tańczą, po prostu wariują, bo to nie jest sklep dla dziewczyn, my nie lubimy takich klimatów raczej. My byśmy się lepiej czuły w jakimś 5, 10, 15, albo przynajmniej w H&M-ie. Przynajmniej my w odniesieniu do dziewczynek. No, tak więc tak. Tak więc tak, często to powtarzam. Nie wkurza was to?
Puść. O.
O matko.
Kiełbasa.
Grill. Węgiel.
Kopalnia.
Czarny. O. Dziennik.
Szkoła.
Duże dzieci.
Wyprzedzając wasze pytania, tatuowanie trwało niespełna 2 godziny, około 40 minut robiliśmy projekt i przymiarki. I przez pierwszą godzinę ból był taki, jak dla mnie, lightowy, ale druga godzina <laughs> już była ostra, naprawdę to cieniowanie i wypełnianie kolorem już mnie bardzo bolało. Jak widzicie, folię sobie już zdjęłam, on sobie tutaj oddycha, odpoczywa, więc tak to wygląda i przez najbliższe 3 dni mam smarować kremem, tym alantanem, a później po prostu samo na spokojnie będzie się goić i niewskazane jest teraz nadmierne zginanie ręki, sauna, basen, wiadomo, to jest oczywiste. I później jak będę się opalać, czy w ogóle wystawiać na słońce, to tatuaże warto, a nawet powinno się smarować 50, czyli najwyższym filtrem, tak zwanym blokerem. Więc tak, te kolory troszeczkę pewnie się stonują, on jest teraz taki żywy, skóra mi jeszcze pewnie zejdzie, jakieś strupy może się pojawią i boli to miejsce, no wiadomo, to jest takie szczypanie, nie jest to jakiś straszny ból, nic takiego strasznego, ale na pewno przez to, że to jest takie miejsce na zgięciu, to jest to bardziej odczuwalne niż jak robiłam sobie przed laty tatuaż na podbrzuszu. Jak macie jakieś pytania dotyczące właśnie samego tatuażu, to oczywiście zadawajcie je na dole, chętnie odpowiem. I kochani, spędzamy dzisiaj spokojny, rodzinny wieczór, więc żegnam się z wami i widzimy się jutro. Do zobaczenia, pa! Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że od jakiegoś czasu chodziło mi po głowie to, żeby zrobić covera właśnie na tym napisie Believe, bo on beznadziejny był po prostu, nie wiem, nie podobał mi się, nie lubię takich afirmacyjnych haseł. Lubiłam je, ale gusta mi się zmieniły. Tak jak mój pierwszy tatuaż wciąż lubię, uwielbiam, dobrze mi się kojarzy i w ogóle cały czas mi się podoba, tak ten Believe tak jakoś niespecjalnie. I umówiłam się z tatuatorem dzisiaj, wbiłam się na sesję Piotrka <laughs> i tak naprawdę on miał mi tylko troszkę poprawić ten napis, poprawić czcionkę, zrobić dookoła jakieś tam, wiecie, wygibasy, frazesy, ale zmieniłam zdanie i właśnie ta jaskółka mi od jakiegoś czasu chodziła po głowie. Uwielbiam takie motywy, kocham gwiazdy, jaskółki, serca z taką wstęgą w takim stylu, nie wiem, ja to nazywam, że to jest taki styl starego rocka, ale to się tak nie nazywa, nie wiem jak taki styl się nazywa, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi, mam taką <laughs> nadzieję przynajmniej. No i tak przyjechaliśmy z Piotrem właśnie Blue Magica, który tatuuje. Ja mu powiedziałam o tym pomyśle i tak trochę sceptycznie, bo nie byłam pewna, jak on zareaguje, a to jest naprawdę niesamowity artysta, więc jakby to, co on mówi, dla mnie jest święte w tej kwestii. I to jest tatuator Piotra, więc jakby patrząc na Piotra tatuaże, to dla mnie no to jest mistrz ten człowiek i tak jak mówię, pełne zaufanie, mimo że jakoś tam specjalnie się nie znamy. W każdym razie powiedziałam mu o tej jaskółce, mówię, a słuchaj, może zamiast poprawiać ten napis, ja tak nie do końca jestem zadowolona, może byśmy zrobili jaskółkę? I on mówi, ty, super, ekstra pomysł, w ogóle fajne miejsce. No i właśnie poszukaliśmy fajnej jaskółki, przymierzyliśmy kilka różnych opcji. Ja mu zaufałam całkowicie, jeżeli chodzi też o kolory, to nie był mój wybór, że tu ma być różowy, a tu ma być taki saki. O, widzicie? Tak to wygląda z bliska, trochę jest brudny. No, więc decyzja przemyślana tak połowicznie, trochę spontaniczna, ale efekt jest dla mnie przepiękny. Bardzo mi się podoba i też z daleka ładnie wygląda, w przeciwieństwie do pianki, która tutaj jest zamiast parapetu, ale <laughs> parapet już kupiliśmy i montujemy jutro chyba. Tutaj Piotrek siedzi w ogóle. Cześć Piotrek, co tak jesteś smutny?
Bo mnie plecy bolą.
Zaraz pomasuję pani.
Żebym ja ci twojego nadgarstka nie pomasuję.
Czego?
Twojego nadgarstka nie pomasuję.
Nie, tam się nie dotyka. Nie, Piotrek na plecach dzisiaj sobie robił kontury. Mogę o tym powiedzieć oficjalnie na głos? Czy to jest tajemnica?
No, czemu? Nie jest tajemnicą, że będą wydzierane cały.
Piotrek ma przepiękny, po prostu przepiękny projekt. Niesamowity motyw z obrazu na całe plecy. Jak będzie gotowy, może, jeżeli go namówię, jak będziecie chcieli, może Piotrek pokaże kiedyś skończoną pracę.
Jak będziecie chcieli jedno dzieło też z obrazu możecie zobaczyć na Tattoo Konwent, bo tam startuję w konkursie.
W tym roku będziesz, nie?
Tak.
No, więc na Tattoo Konwent Gdańskim, który jest w lipcu, na pewno będziecie mogli nas spotkać. No. I to już jest naprawdę wszystko, co chciałam powiedzieć. I teraz już naprawdę się żegnam. Do jutra. Pa!
Masa.
I can't take it any longer. I'm addicted to you. Oh, I love it when you.